Znaczy pójdziemy na to.
Mhm.
Dobra.
Tak, bo jest Skybridge.
Po wjeździe.
Tak, Skybridge jest w tą stronę. Ścieżka w, w obłokach jest. Tam. Ale to fajnie, fajnie, słuchaj, widzisz, facet siedzi i to pilnuje. Ty to nam zajęło pięć minut.
No. No dobra, to czekaj, to jak? Skybridge jest tu.
To może faktycznie zróbmy może.
Dobra.
Trza. Tu jest ek.
Dobra, jest grunt pod nogami. Dobra, mogę iść.
Tak.
To to jest spoko.
Fuck. Yeah. Yeah. Skybridge.
Może cykniemy sobie zdjęcie ze środka, kurwa.
No proste. Jeszcze z ręką na zewnątrz. Ty jak się wieje! Czujesz to?
Czuję. O kurwa.
<laughs> Zajebiste. Ale wiesz co? Ale jest baja.
Ale on się trzęsie faktycznie.
Patrz dół, ty.
O nie, nie, może nie.
<laughs> O kurwa. Teraz będzie dobre. Ja ci. Na pewno chcesz z aparatem iść. <laughs> Jaki czad. Ty. To jest madness.
No.
Ale czad. Ale to jest czad.
Ile to ma metrów?
siedemset.
Ja pierdolę.
I żadnej poluzowanej tej.
I to się trzęsie. <laughs>
O kur...
Nie, myślałem, że to będzie bardziej stałe.
Nie jest.
Ale nie jest. Dobra, Skybridge jest fajny, ale...
Na raz.
Ale musicie wierzyć, że ktoś jak ktoś ma lęk wysokości.
Ale lekko moszne ściska. <laughs> No. Ja ci kręcę.
Ty, ale w dół to jest kurwa epopeja. Się można zesrać. To jest naprawdę brązowa nuta. W dół ty. W dół jest horror.
Ja sam chciałem iść tu, nie?
A co, iść bliżej ciebie? <laughs> Happy birthday! Ja, ale ty, jak to jest kurwa wysoko.
Ty to ma ze trzysta metrów nad tym.
Ja nie chcę myśleć, bo mi miękną kolana, jak spoglądam w dół. W daleko jest spoko, ja nawet bo- boję się komórki wyjąć. Ja pierdyle, ty.
No, musicie wierzyć, że jest tutaj ostro, naprawdę. Zobaczcie, jak Zbychu pogina.
Ty, ale patrz. Tam jeszcze idziemy. Dobra. Czekaj, muszę to nagrać. To choć kurna mam, powiem ci, lekko drżące kolanka.
No mi też trochę drży i ręka, i kolanka. Najgorzej, że ten most się rusza.
A nasz cel to...
<laughs>
A teraz w dół. Ja cię. Wow. O kurde.
Jakąś fotkę cykniemy.
Nie, jak ja to zobaczyłem, to mówię od razu. No fucking way. Dobra, już chowam, bo się stresuję. Ojej. Patrz na tych ludzi tam.
No, maleństwo.
O, ty, ale wejść na to, aż mi się nogi trzęsą, kurwa.
No. <laughs> Nie, nie.
Nie, nie, o nie.
O tak, tak, i chodźmy tak.
Łe?
Od razu się tak człowiek spokojniej.
Co nie?
Počkej, pust tady lidi.
To się nie da przyzwyczaić.
Jest tak do kogoś. Chcesz zdjęcie? I <laughs> było tylko. Ty, ale jaki to jest widok, słuchaj.
No.
Przepotężny.
Ja ciekawe, co mogę poskakać na niej chyba.
Obłędny temat. Warto było się przedzierać. Tutaj.
No ostatecznie tak. <laughs> Ale jakbym miał to powtórzyć, to nie wiem.
Ja chcę jeszcze raz. Ja, ja tu z dzieciakami przyjechałem.
Słuchaj, no Stachu to będzie miał fan.
No. A Ala zacznie tu robić gwiazdę. O,
Ale nie ma lęków?
nie wiem, ale ja mam. <laughs> Daj spokój.
Ty, patrz, ktoś zszedł tam.
Weź w ogóle, co tu się dzieje?
A to nie ci, co chodzą po linach? <laughs> Ja pierdzie. Nie, proszę nie.
Powiem ci, że...
Dobra, tutaj mam mniejszy lęk niż na kolejce.
Ale tu jest zbyt srogie. Kurde, mam tak ściśnięte wory. <laughs> O kur... O Jesus.
I co, i na bungee? O nie.
I tyrolka. Nie, na bungee chyba nie, nie, nigdy nie skoczę na bungee, nie ma opcji.
Nie, nie, to ja nie wiem.
Nie, w ogóle mi się to w głowie. Wiesz co? Ja dostaję paraliżu myśli na samą, na samą opcję. Kurna, wyobraź sobie, że to jest podejście pod zamek Saurona. Frodo Baggins! <laughs>
What an exciting journey.
Ale zobacz, jaki tu widok jest, ty. To jest po prostu amazing.
No, widok to jest boski.
Ale, ale jakby tak co drugiej nie było. Tak byś musiał iść tędy. <laughs> To jest patent na Walking Dead jakiś, wiesz?
No.
Albo na jakąś scenę w ogóle. Kurna, to po prostu obłęd. This is madness.
Zajebisty. O.
To jest zajebisty.
Dobra, gdyby nie ta kolejka, to... No i żeby... Od...
To szczerze, to ja tu się czuję mniej pewnie niż na kolejce.
A ja nie, ja tutaj, tutaj jest dla mnie spoko, bo mam pod nogami grunt, no. Trochę się trzęsie niestety, ale...
Ale tam miałeś takie stópki.
<laughs>
Ale ręka drgała. Tak samo istnie?
Co?
Tak samo istnie ci ta ręka drgała?
Odrygała?
No.
A, nawet nie czułem.
No, tak.
Ty, no ktoś miał super pomysł, wiesz?
Ty, ale jacy tu monterzy musieli być.
Ale, jak, ale w ogóle, ty, no są ludzie, którzy siedzą, ty, wychylił się i se dokręcił tutaj, nie?
<laughs> Nie, no tak, no.
Albo tam. Weź se dokręć tam, cokolwiek. Do, w ogóle... A, a Rafał by to zrobił. On by się jeszcze tak, wiesz, na pełni tak se stanął, na tym i tak cik, cik, cik.
Aha. Nie no, bo on tam pokazywał te filmiki, to...
Jezu, a mi już, kurde, mnie już ściska, jajca mnie bolą od razu. O kurde, w dół. Ale ekstra widok w dół. Masakra, to powiem ci.
No tutaj czuć wysokość na tym.
Czuć, nie?
No.
Ale że tutaj siatek żadnych nie włożyli.
No tutaj nie ma siatek, fakt.
Powinny być. Przecież tu ktoś mógłby skoczyć.
No.
Jakiś suicide man.
W Stanach pewnie by to było osiatkowane.
No?
Bo tam to oni mają takiego świra trochę. O, tu stabilnie jest trochę. Jesteśmy bliżej przęsła.
No wiesz, przeszliśmy, przeszliśmy największy punkt, nie?
No. dziesięć dwadzieścia.
Tak?
No.
Przegrywasz całe?
No.
Nie. O ja, tu musi być w burze.
No tu w burze to pewnie nie wpuszczają.
No nie, ale...
Ty, ale to jest wszystko z metalu. Jakby piorun przywali, to by skwarka z ciebie została.
No? Przechodzi. Mówię, to jest idealna scena na, na jakąś grę, film, scenę z podkręconym hypem. Wyobraź sobie, z tej strony taka horda trupów leci na ciebie.
No.
Spadają, w ogóle przepychają. A ty spierdalasz.
A ciekawe, czy człowiek wtedy faktycznie już jak widząc takie zagrożenie, to czy w ogóle by odczuwał jakieś lęki jeszcze inne.
Nie wiem.
Nie wiem, nie chciałbym ani jednego, ani drugiego przeżyć.
Nie chciałbym, nie chciałbym dokładnie. Ja bym biegł tamtędy. Patrz na gościa. Widzisz? Hold my beer.
No.
No, można?
On jeszcze, jeszcze wyżej jest.
Bo się przęsełko poluzowało. To on dokręci. Zobacz z tyłu.
No. Tam byliśmy dziesięć minut temu. Tam jest zbocze. A stojąc na tym moście czuć każdy krok ludzi.
Masakra.
Go. Dobra, ale już czubki drzew widać.
No tak, już, już wysokość zeszła do jakichś dziesięciu metrów.
Oj, Marcin, ty to już ptakiem chyba nie zostaniesz.
Nie, nigdy. Nigdy. Nigdy nie byłem, nie jestem i nie będę. Ile by mi jeszcze zostało?
No i wyobraź sobie, że Rambo skoczył w takie drzewo.
No.
I przeżył. <laughs> A na, na drugą stronę powinna być tyrolka.
<laughs> Okej.
<laughs> Jeszcze taka wiewióra, że przodem lecisz.
Nie, nie.
I drzesz się. Aaaa! Jo!
Nie.
Chłopie.
No.
Obłęd. W tą stronę idzie.